Paulina Smaszcz ujezdza elektrycznego byka w centrum wygladaly poczatki jej kariery, archiwalne wideo. Paulina Smaszcz dość nieoczekiwanie stala się jedna z częściej cytowanych gwiazd ostatnich miesięcy. Poziom jej popularności znacznie wzrósł, gdy w październiku zeszłego roku 50-latka niejako ujawnila związek swojego byłego męża Macieja Kurzajewskiego z Katarzyna Cichopek. Od tego czasu kobieta petarda nieustannie wbija szpile Kurzajowi i Kasi, raczac przy okazji internautów kolejnymi kasliwymi wypowiedziami. Obecnie, poza uprzykrzaniem życia swojemu eksmezowi, Smaszcz trudni się głównie prowadzeniem warsztatów z autoprezentacji i rozwoju osobistego. Warto jednak przypomnieć, że przez jakiś czas Paulina była gwiazda telewizji. Doświadczenie przed kamera zdobyła w telewizji Nasza TV. A później prowadziła program w TVN Style, Mamo to ja. Przez krótki czas była nawet prowadząca Pytanie na śniadanie. Została jednak zawieszona przez Telewizję Polska za naruszenie zasad etyki dziennikarskiej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W całkiem bogatym, medialnym CV Pauliny Smaszcz mógłby znaleźć się również epizod pracy w stacji Wizja Sport. Kanał powstał w 1999 roku, a nagrania z jego hucznego otwarcia wciąż można znaleźć w internecie. Jedno z nich ukazuje kobietę petardę w roli dziennikarki. Przed młoda adeptka dziennikarka stalo wtedy spore wyzwanie. Smaszcz postanowiła skorzystać z rozstawionej w centrum Warszawy atrakcji i dosiąść elektrycznego byka. Paulina Smaszcz w przezroczystej sukni wije się na TikToku. Internauci oceniają, trochę dziwny ten spektakl, wideo. Kto z nas, oglądając westerny, nie marzyłby zostać kowbojem i jeździć na pięknym koniu w kowbojskim kapeluszu? Ale my dzisiaj mamy dla Państwa jazdę na elektrycznym byku. To wcale nie jest takie proste, wręcz przeciwnie, trzeba się bardzo zmagać z tym bykiem, żeby utrzymać się choć przez chwilę. Może i ja spróbuję, dopytywała Paulina. A następnie przeszła do wykonania zadania, obiecałem dzisiaj wszystkim, że spróbuję jazdy na elektrycznym byku. Takie są zadania sportowca, musi ryzykować, więc ja spróbuję dzisiaj tego byka dosiąść, zapowiedziała podekscytowana Smaszcz. Zobaczcie, jak wyglądała szalona jazda Pauliny Smaszcz.